Ostatnim fundamentem w drodze do odzyskania ciszy w Twoich uszach jest odpowiednia higiena snu. Po to, żeby mieć zdrowy organizm, należy się odpowiednio dobrze wysypiać. Sen ten powinien być wysokiej jakości, powinien zawierać fazy głębokie, w trakcie których dochodzi do głębokiej regeneracji Twojego organizmu. Dobry sen można sobie zapewnić poprzez odpowiednią higienę snu. 2 godziny przed snem powinniśmy unikać wszelkich ekranów, telewizorów, smartfonów, pobudzaczy, newsów, światła LED nawet z żarówek. Światło w trakcie ostatnich godzin przed snem powinno być jak najbardziej delikatne, najlepiej, żeby była to lampka. W tym okresie należy się wyciszyć, czy to czytaniem książki, czy to ciepłą kąpielą, broń Boże smartfonem, TikTokiem, Instagramem, serialem i tak dalej. Wiem, że o tym wiesz, ale nie każdy to stosuje, a to wcale nie pomaga. Takie pobudzacze tylko zwiększają poziom kortyzolu, który jest hormonem poranka, a nie wieczoru. Wieczorem jest okres wyciszenia, nie powinniśmy się wówczas forsować. Jeżeli się wyciszymy, to tym bardziej sen będzie regenerujący, głęboki. Dzięki takiemu wyspaniu się w nocy będziesz na drugi dzień wulkanem energii, będziesz mieć lepszy nastrój, będą jeszcze tym bardziej omijać ciebie stany depresyjne. I mówię to ponad wszelką wątpliwość, kolejny dzień będzie znacznie lepszy, niż gdy nie zadbasz o taką higienę snu. Kolejną ważną rzeczą, o której nie chciałem robić oddzielnego odcinka, ale jest niezwykle ważne, jest to uregulowanie cyklu dopaminowego. Chodzi o to, żeby od poranka po wieczór nie pobudzać się nadmiernie poprzez takie rzeczy jak social media, TikToki, seriale, a przynajmniej nie nadużywać tych środków. Każda z tych wymienionych rzeczy powoduje wystrzały dopaminy w naszym mózgu. Dopamina odpowiada za naszą motywację. Jeżeli w ciągu dnia sztucznie stymulujemy się takimi pobudzaczami, począwszy od TikToka, kawę, alkohol, pornografię, wówczas mamy taki nienaturalny wystrzyk tej dopaminy. Po każdym takim pobudzeniu następuje jej nagły spadek, kiedy czujemy się jak śmiecie. Dosłownie jak śmiecie, bo nie można być cały czas na górce, zawsze po każdej górce jest dołek. Lepiej mieć w miarę neutralny, ale stały poziom dopaminy, poziom nastroju, niż zaliczać skoki i spadki. Spadki są bardzo nieprzyjemne, wiesz o tym doskonale. Kiedy mamy takie spadki dopaminy, spadki nastrojów, wówczas piski jeszcze są tym bardziej nie do wytrzymania. Dla wielu z nas niezbędnym będzie post dopaminowy. Trwa on maks 4 tygodnie, kiedy dochodzi do resetu poziomu dopaminy tego systemu, który ją wytwarza.
Dzięki temu łatwiej jest nam pokonać wszelkie stany depresyjne, łatwiej jest kontrolować swój nastrój, który przy szumach usznych powinien być możliwie najlepszy, możliwie jak najbardziej stabilny. Proszę weź to sobie do serca. Jeżeli coś wymaga powtórzenia, proszę, masz tutaj playlistę do całego kursu, który teraz jest na moim YouTube. 8 odcinków, to był ostatni, od początku do końca. Możesz sobie je powtarzać do woli. Życzę Ci ciszy w ciszy. Wiem, że się nie poddasz. Jeżeli zastosujesz tę wiedzę z tych 8 odcinków regularnie, to w ciągu kilku miesięcy cisza na nowo zagości w Twoim życiu. Jestem tego pewny. Daj sobie czas, pozostań cierpliwy, a odzyskasz ciszę tak jak ja to zrobiłem. Ja, Karol Jurczak, pokonałem szumy uszne dzięki tym metodom. Masz do nich wgląd. Nie zapominaj też o czysto medycznym podejściu, ale nie polegaj tylko na nim, ponieważ o siebie najbardziej powinieneś zadbać ty sam. I to metodami, które są w zasięgu twojej ręki, a o siebie zadbać możesz choćby teraz. Ćwiczenia, dieta, zimne prysznice, posty okresowe, głodówki, medytacje, maskowanie szumu, higiena snu, cykl dopaminowy, a dokładnie jego uregulowanie. Jeżeli te wszystkie rzeczy poukładasz, uwierzysz w poprawę, wówczas cisza na nowo zagości w Twoim życiu. Odsyłam Cię jeszcze raz do playlisty z filmami z tego kursu, masz ją tutaj. Muzyka maskująca szumy uszne tutaj. Zapraszam Ciebie też do Akademii Odrodzonej Ciszy, w której masz kurs wideo o tym, jak pokonać szumy uszne. Jest to w nieco bardziej rozbudowanej formie i masz tam kontakt ze mną. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.